Jednak tym razem to są <laughs> najlepsze promocje tygodnia, jakie były do tej pory w Action i zapraszam Was, muszę Wam to wszystko pokazać. Także lecimy od początku, jest tego dużo, ale słuchajcie, są naprawdę tak fajne rzeczy, że musicie ze mną zostać do końca. Mamy tutaj na starcie, słuchajcie, te choinki, które mają pięćset lampek L E D owych. One są świetne, kosztują dziesięć złotych i wysokość mają dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Naprawdę są spore, ale za tą cenę są fajne. Tutaj mamy na przykład takie, zobaczcie, stołki z metalowymi nóżkami, z takim, e, siedzeniem z, baran, z baranka w kolorze białym bądź na przykład beżowym i one kosztują tylko czterdzieści osiem złotych, także cena jest super. E, tu na starcie jeszcze obok mamy też legowiska świąteczne dla piesków, kotków czy innych waszych tam zwierzątek. W dwóch kolorach, czerwonym bądź na przykład zielonym w cenie trzydziestu sześciu złotych. Kolejną promocją tygodnia w Action są te koce za trzydzieści pięć złotych. Zobaczcie, macie trzy dostępne różne kolory. E, beżowy na przykład, bądź taki zielony i szary. One mają wymiar sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów i kosztują trzydzieści pięć złotych. Tuż obok mamy takie koszyki, też wykonane z takiej baraniej, e, skórki. I one, słuchajcie, są w kolorze białym, beżowym bądź na przykład czarnym. Kupicie je w Action za dziewiętnaście złotych. Troszkę wyżej mamy jeszcze mniejsze koce. One, zobaczcie, są z różnymi takimi wzorami, na przykład szare w gwiazdki o wymiarze sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. Dostępne są też zielone w takie dinozaury. No i zobaczcie, dostaniecie też różowe wisienki bądź na przykład lody. One kosztują dwadzieścia osiem złotych. Tuż obok znajdują się takie dywany, słuchajcie. I co ciekawe, w tych dywanach one świecą w ciemności. Dostępne są w dwóch kolorach, niebieskim w księżyce, bądź na przykład różowym w takie serduszka i szminki. Kupicie je w Action za czterdzieści złotych, a wymiar mają sześćdziesiąt na sto dziesięć centymetrów. Kolejna rzecz na promocji to są te dyfuzory. One są naprawdę ś-, rewelacyjne i do tego jeszcze bardzo ładnie wyglądają. Myślę, że naprawdę sprawdzą się w każdym, e, wnętrzu. One kosztują osiemdziesiąt złotych i dostępne są w brązie, w kolorze drewna bądź złotym.
Bardzo fajną promocją są też te lampki. Zobaczcie, one mają spód w takim kształcie tęczy. Przybliżę Wam tutaj na obrazku. Dostępne są w kolorze białym bądź czarnym. Kupicie je w Action za trzydzieści złotych. Powyżej za osiem pięćdziesiąt kupicie różne zapachy z firmy Airwick. I słuchajcie, ta cena jest naprawdę bardzo dobra. To są świeczki o zapachu na przykład jabłka z cynamonem. Tutaj obok mamy na przykład o zapachu wanilii, bądź jeszcze obok o zapachu pomarańczy. Za osiemnaście złotych w Action dostaniecie takie łańcuchy. Co ciekawe, słuchajcie, one są z cukrowych laseczek. dwadzieścia osiem lampek LEDowych w cenie osiemnastu złotych. U góry przecenione są, słuchajcie, różnego rodzaju skrzaty. Zobaczcie, są w kolorze brązowym bądź na przykład białym. Kupicie je za dwadzieścia złotych. Z działu świątecznego na promocji obecnie tygodnia są na przykład dziadki do orzechów. Zobaczcie, mamy w kolorze złotym, białym bądź takim czerwonym z zielenią i kupicie je za jedyne dwadzieścia złotych. Jeżeli jesteście tutaj nowe, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli lubicie Action. Przecenione mamy, zobaczcie, też te hamburgerowe budki, czy na przykład, e, taką budkę po prostu z frytkami. To są dekoracje świąteczne, e, one kosztują dwadzieścia osiem złotych. Z przydatnych promocji świątecznych mamy tutaj lampki choinkowe i słuchajcie, te promocje na pewno Wam się przydadzą. sto siedemdziesiąt lampek i co ciekawe, one u góry mają taki pierścień, który naprawdę ułatwi Wam mocno zakładanie tych lampek. Tuż obok, zobaczcie, mamy też oświetlenie balkonowe. Też bardzo fajne, słuchajcie, i myślę, że za bardzo dobrą cenę dostaniecie je w cenie trzydziestu złotych i tutaj jest sto sześćdziesiąt lampek LEDowych. Pojawiły się też takie kule. Co prawda ja ich w Action wcześniej nie widziałam, a teraz nagle pojawiły się na promocji tygodnia w cenie dwudziestu trzech złotych. No i zobaczcie, są też Mikołaje na promocji tygodnia i to jest, słuchajcie, hit. Taki Mikołaj kosztuje tylko trzydzieści cztery złote i musi się znaleźć pod waszą świąteczną choinką. Tutaj mamy też takie małe świeczuszki za dwa pięćdziesiąt w kolorze czarnym na przykład, bądź takim białym połączonym, e, ze srebrnym brokatowym dołem. Lub też zobaczcie, mamy w kolorze różowym, idealnie pod kolor moich paznokci.
Jeżeli wracamy jeszcze na oświetlenie świąteczne, to tutaj dwa tysiące LEDowych lampek, sto czterdzieści pięć złotych, długość to jest czterdzieści pięć metrów i to są lampki zewnętrzne. One kosztują sto pięćdziesiąt złotych, tak jak wspomniałam. Tuż obok mamy troszkę mniejsze, siedemset dwadzieścia LEDowych lampek za sto złotych o długości dziewiętnastu metrów. No jeżeli potrzebujecie coś jeszcze mniejszego, to tutaj macie pięćset czterdzieści lampek LEDowych e, o długości, słuchajcie, dziesięć metrów w cenie sześćdziesięciu złotych. Często pytacie o prezenty dla dzieci bądź, bądź wnucząt, więc tutaj uważam, że idealnym prezentem dla dzieci w wieku trzy plus są aktualnie na promocji tygodnia te barki do robienia pizzy z ciastoliny bądź na wózek, wózek z lodami i one, słuchajcie, kosztują aktualnie sześćdziesiąt złotych i z tej firmy to naprawdę jest dobra cena. Na dziale promocji znajdziecie też takie fajne przedłużacze do lampek LEDowych. Co ciekawe, one mają takie miejsca, gdzie można po prostu je wbić w ziemię, więc to na pewno bardzo ułatwi Wam funkcjonowanie. Mają trzy gniazdka i kosztują sześćdziesiąt złotych. Poniżej znowu zestaw do robienia ciasteczek z czekolady. Oczywiście jest to zestaw do robienia z ciastoliny dla dzieci w wieku od trzech lat wzwyż w cenie tylko dwudziestu pięciu złotych i myślę, że to będzie idealny prezent na Mikołaja. Na promocjach tygodnia w Action pojawiły się też takie taśmy LEDowe. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt centymetrów z takim kolorowym, punktowym oświetleniem w cenie czterdziestu złotych. Natomiast tuż obok za sześćdziesiąt złotych dostaniecie takie półtora metrowe, zobaczcie, ale z takim e, oświetleniem, którego nie widać tych punkcików i do tego jest pilot. Troszkę niżej mamy też na promocji, zobaczcie, w Action te miseczki. Dostępne są w kolorze niebieskim, czarnym bądź na przykład beżowym i słuchajcie, one kosztują jedyne dziewięć złotych i mają średnicę czternastu centymetrów. O średnicy osiemnaście i pół centymetra mamy takie półmiski, również za dziewięć złotych, w, też w kolorze czarnym bądź na przykład niebieskim, czy właśnie, tak jak widzicie, beżowym. Jeżeli jednak potrzebujecie większe, to o średnicy dwudziestu czterech centymetrów za dwadzieścia trzy złote dostaniecie takie większe miski. Zobaczcie, w kolorze beżowym. One mają taką fajną brązową obwódkę u góry. Są też dostępne w kolorze niebieskim i czarnym. Natomiast poniżej możecie do tego dobrać sobie talerze. Te mają średnicę dwudziestu ośmiu centymetrów i kosztują dwanaście złotych. I są oczywiście w tych samych kolorach co miski, e, półmiski i cała pozostała zastawa, czyli czarny, niebieski, beżowy.
Tutaj mamy trochę mniejsze talerze o średnicy dwudziestu dwóch centymetrów i słuchajcie, one kosztują jedyne dziewięć złotych i dostępne tradycyjnie w trzech kolorach. Do tej całej zastawy dopasujecie sobie też kubki. Zobaczcie, za cztery złote mamy dostępne takie na przykład beżowe, niebieskie bądź czarne. One, słuchajcie, nie mają takiej, zobaczcie, jednolitej struktury. One mają takie jakby delikatne, e, przetarcia. Najbardziej widać to właśnie na tym czarnym kubku, gdzie widać właśnie te wzorki. Zaraz obok kubków znajdziecie takie małe miseczki o średnicy osiem centymetrów, e, w cenie czterech złotych. Na tym samym dziale pojawiły się też, e, bieżniki, serwetki. Tutaj mamy na przykład serwetki w kolorze białym ze złotymi wstawkami, czerwonym bądź zielonym, e, w cenie jedenastu złotych. Wymiar czterdzieści na czterdzieści. Tuż obok pojawiły się też takie mniejsze zestawy, e, serwetek pod sztućce. Oczywiście dostępne w różnych wzorach. Tutaj macie na przykład taki granatowy. E, zaraz Wam pokażę jeszcze pozostałe kolory, bo jest jeszcze też biały ze złotymi wstawkami i one kosztują siedem złotych. Z obrusów, słuchajcie, na promocji tygodnia mamy takie o wymiarze sto czterdzieści pięć na dwieście pięćdziesiąt z takiego, zobaczcie, jakby polarku błyszczącego. Bądź na przykład takie w białym kolorze z takimi złotymi wstawkami. Również wymiar to jest sto czterdzieści pięć na dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Kupicie je za trzydzieści pięć złotych. Tuż obok znajdziemy bieżniki czterdzieści pięć na sto pięćdziesiąt centymetrów, takie czerwone na przykład, e, ze złotymi łańcuchami. Dostaniecie też w kolorze czarnym, zobaczcie, z takimi pięknymi sopelkami. Lub jeżeli wolicie stricte w takim, e, świątecznym duchu, to tutaj dostaniecie zielone w takie piękne srebrne choinki. Bieżniki wszystkie są w cenie jedenastu złotych obecnie.
Jeżeli chodzi o dzieci, to na promocji tygodnia mamy hitowe kubki, słuchajcie, z Krainy Lodów. Wiem, że dziewczynki mają na to teraz obsesję i kosztują dziesięć złotych, więc będą idealnym dodatkiem do prezentu na Mikołaja. Za trzydzieści osiem złotych dla chłopaka mamy zestawy autek, bądź również za trzydzieści osiem złotych dla dzieci od trzech lat. Tutaj pojawiła się taka laweta w zestawie z małymi samochodzikami. I słuchajcie, to są, uważam, hitowe prezenty dla dzieci. Na samej górze tutaj mamy, zobaczcie, takie płyny z Nivei, są dostępne w cenie trzynastu złotych, to są kremy do kąpieli i pod prysznic o pojemności aż siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Poniżej mamy dostępne płótna o wymiarze trzydzieści na czterdzieści centymetrów i one są aktualnie przecenione na osiem złotych. Hitem w Action na aktualnej promocji są, słuchajcie, kamery. Za sto dziesięć złotych dostaniecie zewnętrzną taką kamerę. Natomiast tuż obok za sto złotych na przykład są, słuchajcie, kamery obrotowe. I tutaj za osiemdziesiąt złotych jeszcze wewnętrzna kamera. Słuchajcie, te kamery mogą też służyć jako elektroniczna niania i słuchajcie, świetnie się naprawdę spisują. Żeby nie zanudzać Was samymi dekoracjami, to Action też na promocję w tygodnia wprowadziło na przykład męskie szale. Słuchajcie, te szale są bardzo cieplutkie, dosyć grube i naprawdę bardzo szerokie, więc idealnie spiszą się w zimie i kosztują jedyne osiemnaście złotych. Tuż obok możecie sobie do nich dobrać na przykład czapki, takie klasyczne szare bądź czarne w cenie siedem pięćdziesiąt. Do kompletu skompletujecie jeszcze rękawiczki, także lećcie, słuchajcie, do Action, bo można skompletować całą zimową wyprawkę. Rękawiczki są w cenie dziewięć złotych. Kolejny hit tygodniowej promocji w Action to są, słuchajcie, te płaszcze. I jeszcze nie widziałam tak fajnych płaszczy w Action. I one są, zobaczcie, w takiego czarnego polarku, takiego misia fajnego, oczywiście wykonane z poliestru. One są z futerka za sześćdziesiąt pięć złotych, dostępne w kolorze czarnym bądź na przykład takim zielonym.
Cieplutkie kapcioszki też pojawiły się na promocjach w Action w kolorze takim białym z różem, bądź na przykład tu macie biało-szare. Dostaniecie je za dwadzieścia sześć złotych. Powyżej, zobaczcie, pojawiły się kombinezony flanelowe dla kobiet. Są to takie piżamki. Tutaj mamy szarą w takie chmury, bądź na przykład obok, zobaczcie, próbuję to wyciągnąć, ale ciężko mi idzie. Dostaniecie taką różową po prostu w takie białe gwiazdki. Kupicie je za trzydzieści pięć złotych, rozmiary od S do X L. Tutaj obok mamy też, zobaczcie, leginsy. Bardzo fajna jakość wykonania, świetny materiał, bardzo Wam polecam, w rozmiarach od S do X L w cenie osiemnastu złotych. Grube skarpety zimowe dziewczyny tutaj u góry z takim barankiem, szare bądź ciemnoszare na przykład. Słuchajcie, co ciekawe, one mają antypoślizgi od spodu. Dostępne są też w kolorze zielonym i kupicie je w Action za trzynaście złotych. Na samej górze znajdziemy też lustra, zobaczcie, z takim oświetleniem do makijażu za dwadzieścia pięć złotych. Obok znalazłam takie sole do kąpieli, e, w butelce po szampanie, aczkolwiek na grupie, e, actionowskiej na Facebooku czytałam wiele negatywnych opinii. Dostaniecie je za dziesięć złotych. Pisałyście, że niestety nie pachną zbyt przyjemnie, więc to już wasza decyzja. Dostępne są też zestawy upominkowe za dwadzieścia złotych, bądź na przykład takie zestawy do makijażu oka. Zobaczcie, w zestawie są na przykład cekinki, rzęsy za dwadzieścia pięć złotych. Tuż obok natomiast dostaniecie jeszcze sztuczne rzęsy za cztery złote. Z działu makijażowego macie też na promocji aktualnie gąbeczki do makijażu, co ciekawe w zestawie z takim wielofunkcyjnym etui za jedyne pięć złotych. No to teraz coś dla zwierzaczków, niech też mają na święta. Tutaj dostaniecie w Action na promocji za dziesięć złotych takie różne zabaweczki dla, e, zwierząt. W postaci, słuchajcie, Mikołaja, oczywiście w trzech kolorach, żeby zwierzątka mogły sobie wybrać. I za cz-, pięć złotych dostaniecie też, zobaczcie, różne kości, które już poznikały dzisiaj trochę z półek, zobaczcie. Ostatnią rzeczą są zabawki dla kotów za siedem złotych. Tutaj zobaczcie, one mają takie do polowania po prostu. W kolorze czerwonym bądź zielonym. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki dziewczyny, że wytrwałyście do końca. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Widzimy się na promocjach tygodnia za tydzień. Te promocje potrwają do czternastego listopada.